Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie Mediteuszki i Mediteusze. Tabletki zmian. Odcinek ósmy. Tabletki zmian, czyli szybkie skille na lepsze, dobre, wspaniałe, jakie chcecie tam życie. Takie, żeby przynosiło dobrostany. Dziś jedna z najfajniejszych mudr, bo spektrum działania tejże jest naprawdę niesamowite. Ale o tym za chwilę. Często zdarza się tak, że my jesteśmy <clears throat> wczorajsi, czyli boli nas głowa z jakiegoś powodu, no bo zostało wlane do środka nas samych coś, co niekoniecznie działa dla naszego dobrostanu. Boli głowa, albo boli jakaś inna część człowieka i wtedy zamiast ratować się jakimiś specjałami, bez względu na to, gdzie ten ból odczuwasz, mówię tutaj o bólu fizycznym, jakiś ząb, jakaś ręka, kolano, stawy, cokolwiek. Jest pewna mudra, która przynosi niesamowity dobrostan. Jest też mudra w momencie, kiedy się zatrujesz, masz jakieś żołądkowe doświadczenia niefajne i wymagają one bliskiego kontaktu z porcelaną, również ta mudra przynosi niesamowity dobrostan. I robi jeszcze kilka innych ciekawych rzeczy, a mianowicie robi tak, że usuwa toksyny z umysłu. Czyli jak wydaje ci się, że zaczynają cię atakować jakieś czarne myśli, jakieś sytuacje, które kłębią się w twojej głowie i masz przysłowiową pralkę, owa mudra również działa spektakularnie. Znają każdy, widział ją każdy, jednakże za chwilę jak ją pokażę, kilku się odpali, że to znak wiadomo kogo. Tak wygląda ta mudra. Tak wygląda ta mudra, jest mudrą aktywną, robisz ją dwiema rękoma. Nie ma żadnego znaczenia, czy gdzie będą ręce w momencie złożenia i praktykowania tychże mudr. Stosuje się ją od kwadransa w górę i naprawdę działa niesamowicie. Apama mudra. Mudra, która usuwa ból, usuwa toksyny, pozwala oczyścić cały organizm. Bez względu na to, czy z toksyn takie, które znajdują się w twojej krwi, czy w krwiobiegu, w czymkolwiek w tobie, czy też z tych, jakimi są toksyczne, czarne myśli. Ta mudra również zapewnia jasność umysłu. W momencie, kiedy jesteś przepracowany, przepracowana, złap tę mudrę nie dłużej niż pięć minut i popraktykuj i zobaczysz, co się wydarzy. Ta mudra także, według wielu wierzeń, oczyszcza otoczenie. No ale tutaj już jest coś, co niewielu będzie chciało praktykować, bo pomyśli, że coś jest nie tak, jakby ktoś zobaczył z drugiej strony. Jeżeli zrobisz takie dwa gesty, mudra apama, i przejdziesz po całym swoim mieszkaniu, Z intencją oczyszczania przestrzeni również ta mudra działa w tenże sposób. Jednakże w wielu podręcznikach, w wielu skryptach, P D F-ach, książkach i tak dalej można znaleźć różne nazwy tej mudry i różne jej oddziaływanie. Jednakże u swojej podstawy to właśnie ona oczyszcza, usuwa ból, zapewnia nam dobrostan, usuwa całkowicie toksyny i pozwala oczyścić przestrzeń wokół nas. Ja kiedyś zapytałem na temat tej mudry Martę, o której ci mówiłem w ubiegłym odcinku i mówię, Marta, no ale to tak nie? To wygląda, źle się kojarzy. Ona mówi, no kurczę, jak się kojarzy, bo ludzie zachodu dorobili do tego teorię na jakimś tam etapie. Jakiś, w jakichś rycinach, w jakichś rzeczach pojawił się właśnie sam wiesz kto, czyli ten, który ma rogi, ogon i dzwoni czasem ogonem na mszę, z takim gestem i tak zaczęło to być podawane. W Indiach ten znak znaczy kocham cię również, albo taki. Nie ma to żadnego znaczenia, jak to zinterpretujesz. Wiem jedno, że Apama Mudra przynosi niesamowite dobrostany. Wiele osób napisało mi, skąd ja mam tę wiedzę, że w książkach to jest dokładnie nie jest tak, jak ty powiedziałeś, Łysy. Słuchajcie, przez dwadzieścia parę lat zgłębiałem temat mudr. Rozmawiałem z wieloma ludźmi, którzy praktykują mudry, ale nie na zasadzie książkowej, nie na zasadzie praktykuję mudry, żeby napisać książkę i sprzedać ją w milionie egzemplarzy, będzie hit. Rozmawiałem z Hindusami, rozmawiałem z buddystami, rozmawiałem z ludźmi, którzy mudry zgłębili naprawdę w lewo i w prawo. Ja z przerażeniem trochę zauważam, że w niektórych książkach, tak jak ci powiedziałem, no jest niefajnie z tymi mudrami, ale one są przefiltrowane chociażby przez nas ludzi Zachodu. I tak samo jest z mudrą, o której odpowiadałem wczoraj. Ktoś mi napisał, chyba ze cztery osoby. Kurczę, Łysy, w żadnej książce nie znalazłem, że tę mudrę praktykuje się na wysokości czoła albo nosa. Ale tak jest. Wiesz, dlaczego to zostało, jak to łamia młodzież, wykastrowane z książek, żeby na wysokości nosa albo czoła nie trzymać? Z prostego powodu. Ludzie Zachodu nie są w stanie utrzymać tak długo rąk na wysokości czoła, ale powiem ci prosty skill. Jeżeli są jakieś mudry, które wymagają stosowania właśnie na wysokości czoła, brody, nosa, skroni, to łokcie oprzyj o klatkę piersiową, naprawdę. Albo weź je bardzo przyduś do siebie, albo w takich przypadkach w wielu działa praktykowanie mudr należąco. I też można, o ile dana mudra nie wymaga uziemienia, czyli stania obiema nogami na jakiejś twardej powierzchni, bo są też takie mudry, mudry bardzo aktywne, które mają za zadanie wyregulować całkowicie przepływ energetyczny w naszym ciele i cały jesteś albo cała jesteś wtedy mudrą, nie tylko twoje dłonie, ale całe twoje ciało. Od stóp aż po sam czubek głowy, oczywiście z odpowiednim gestem, który ułożysz za pomocą dłoni. Ale wróćmy do Apama Mudry. Weź tę mudrę na zawsze, bez względu na to, z czym kojarzy ci się owa mudra.
I sprawdź, kiedy będzie cię bolała głowa, kiedy będziesz wczorajszy, wczorajsza, kiedy będziesz miała albo miał chęć oczyszczenia przestrzeni wokół siebie, kiedy będziesz chciała albo chciał naprawdę się doenergetyzować albo usunąć toksyny, jakiekolwiek, czy w postaci myśli, czy w postaci tej, która zazwyczaj w naszych organizmach robi jakieś złe rzeczy. Jedna informacja. Tej mudry nie wolno nadużywać. To nie jest tak, że jak ktoś dostanie jakąkolwiek mudrę i zobaczy, że ona mu przynosi dobrostan, że będzie ją stosował naprawdę w lewo, w prawo, codziennie, po siedem razy, po osiem. Bo to jest nie tak. Kiedyś mi ktoś powiedział mądry od mudry, ja nie pamiętam kto i teraz nie chcę cię okłamać, ale prawdopodobnie to był jeden z moich znajomych Hindusów, że z mudrami jest jak z antybiotykami. Po jakimś czasie przyjmowania organizm się na nie uodparnia. Oczywiście takiego głupiego przyjmowania, czyli stosowania, mudrowania na byle co. Są tacy ludzie, ludzie, którzy dostali mudry i chcą zamudrować całe swoje życie. Zdaj sobie sprawę, że mudry to są te gesty, te znaki, które oczywiście można praktykować codziennie dla skupienia, dla medytacji, dla polepszenia dobrostanu i tak dalej. Ale są mudry, które są jak naprawdę najsilniejszy antybiotyk, taka ostateczność, kiedy już naprawdę cię dojedzie, coś czujesz, że się nie tak i tak dalej, coś się wali, wtedy tak. Chociażby takie są mudry, które, o których porozmawiamy jutro, mudry ratujące życie. To są mudre ewenementy, je stosujesz tylko w jednym przypadku, kiedy występuje zagrożenie życia lub zdrowia. Ja byłem świadkiem trzy razy w życiu dopiero, a mam już lat pięćdziesiąt, jak wiesz, jak działają mudry ratujące życie. Pierwsza z nich, która mnie wprowadziła w osłupienie, sytuacja, miała miejsce w Warszawie, jak kiedyś na jednym z peronów starszy mężczyzna, tam w wieku siedemdziesięciu paru, osiemdziesięciu lat, po prostu upadł i złapał się za serce. Oczywiście wiesz, jak to na dworcu. Dookoła gapie i w ogóle wszyscy, co panu się stało, a może pijany i ten. I przecisnęła się starsza pani, ubrana w indyjskie ciuszki i mówi, odsuńcie się, odsuńcie się, i splotła temu człowiekowi w mudry ratujące życie dłonie. I za chwilę pogotowie, te wszystkie rzeczy. I potem ja się zastanawiałem, bo to było, wiesz, wydarzenie, które naprawdę robię. Ja byłem wtedy młodym, młodym studenciakiem. Mówię, kurczę, co tam się wydarzyło? I po wielu, wielu latach, bodaj po pięciu czy po siedmiu, gdzieś w przestrzeni internetu czytałem wywiad z tym człowiekiem. On żył, on miał się dobrze. I on właśnie opowiadał, jak mudra uratowała mu życie. Jak zostały mu splecione dłonie w momencie, kiedy miał ostry stan przedzawałowy. Ja wiem, że to dla wielu ludzi zachodu wyda się niedorzeczne, nie? Splatanie tutaj gestów, jakiś trach ratujących życie. Słuchajcie, widziałem to trzy razy i mam nadzieję, że więcej nie zobaczę. Ale jutro pokażę wam kilka mudr ratujących życie i opowiem, jak one działają. Tymczasem do samej ukłony zasyłam Do samej ziemi zasyłam ukłony. Kurczę, język mi się plącze dzisiaj. Jeszcze parę nagrań przede mną. Wiecie co, jest książka profesora Królickiego Metoda Silvy w świecie pieniądza. Kliknijcie w opis tabletek zmian i trzysta egzemplarzy czeka. Znaczy no już nie trzysta, bo tam się sprzedało, dwieście parę, ale jeszcze kto szybki ten dzisiaj jeszcze zrobi klik, klik i będzie miał z dedykacją, z autografem i z tymi wszystkimi dodatkami. Tymczasem raz jeszcze dziękuję za tabletki zmian. Życzę Ci wszystkiego cudownego. Do usłyszenia jutro w codzienniku motywacyjnym o godzinie szóstej rano i oczywiście o dwudziestej pierwszej w tabletkach zmian. Na razie. Tabletki zmian. Stosuj od poniedziałku do piątku o dwudziestej pierwszej na kanale Mediteusz. Tabletki zmian. Na dobranoc.